Galeria Lagunart and ducky to ważne miejsce na mapie kulturalnej Poznania. Udowadnia to realizowany tam obecnie projekt Alfa dwa tysiące dwadzieścia. Jego pomysłodawczyni Agnieszka Balewska w trudnych czasach pandemii postanowiła wyjść ze sztuką do odbiorcy poprzez realizowanie działań na różnych płaszczyznach.
Witamy Państwa w tym szczególnym, trudnym okresie życia, jaki nas wszystkich doświadczył. Wydaje mi się, że nie mamy za bardzo dużego wyjścia, motywacji czy działania skutecznego na rzecz pandemii i zwalczenia jej siłą czy mocą własną. Musimy czekać i przetrzymać ten czas, ale Galeria Autorska Lagunart&ducky proponuje w dalszym ciągu projekt Alfa dwa tysiące dwadzieścia, który zrodził się w maju tego roku w związku z koronawirusem i pandemią i pierwszym lockdownem. I teraz jest ostatnia edycja, czwarta edycja, czwarta faza Alfa dwa tysiące dwadzieścia, gdzie prezentuje własną sztukę Agnieszki Balewskiej. Naszym projektem jest, aby dotrzeć do widzów w różny sposób, przede wszystkim internetowy, telewizyjny, tak jak właśnie to Państwo widzą, lub też w drukach. My jesteśmy teraz na trzecim etapie, były kolejne etapy, na początku była promocja na Facebooku naszych prac, potem była promocja w T V K Winogrady, właśnie teraz się kończy ta promocja z edycją dzisiejszą i będzie teraz kolejny etap, włożenie prac na stronę fi-, zawodową firmy Net.
Do tej pory w ramach projektu Alfa dwa tysiące dwadzieścia mogliśmy zobaczyć pracę Rozalii Nowak, Piotra Pawlaka i Beaty Pendowskiej. Teraz przyszedł czas na zaprezentowanie najnowszych dokonań Agnieszki Balewskiej. Uważni obserwatorzy dostrzegą ewolucję, jaka zaszła w twórczości artystki.
W tej odsłonie dw-, czwartej Alfa dwa tysiące dwadzieścia możemy zobaczyć prace moje poświęcone motylom, kwiatostanom, dzbanom, y, y, różnym formom naturalnym. Są to kosmiczne pejzaże, są też prace poświęcone, e, archetypom jak krzesłu czy koziołkom poznańskim, typowo kulturze naszej poznańskiej, ale też, e, poświęcone archetypom intencjonalnym, duchowym, które są przekazem dobrych wartości i wa-, i wa-, i wa-, ważnych informacji duchowych, też emocjonalnych.
Więcej o czwartej odsłonie projektu Alfa dwa tysiące dwadzieścia powiemy w najbliższą środę po godzinie siedemnastej. Zapraszamy.